Hej, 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 witam was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale YouTube w nowej serii, którą rozpocząłem już jakiś czas temu, w której to komentuję w sposób możliwie jak najbardziej elokwentny, jak tylko potrafię, wasze powtórki, także czaty. Jeśli tylko macie jakąś ciekawą bitwę, nie bójcie się podesłać na privku, czy to na Discordzie, na Twitchu. Linki do WOT Replays chętnie, chętnie przyjmę. Dzisiejszym bohaterem bitwy jest Ryba z Polski. Możecie kojarzyć gościa z Twitcha, gdzie przesiaduje na wielu wotowych kanałach, który to pod nickiem Ryba 666 kryje się w grze World of Tanks, dumnie reprezentując barwy klanu Zakolaków. Mapa Port, w której odnajdujemy się w siódmotierowym heaviku czechosłowackim. Typowy wjazd, typowy kierunek jak na heavika na tej mapie, czyli do tunelu. Zobaczmy, co tutaj ryba będzie w stanie nam ustrzelać. Jak widzicie, siódmym tierem spotyka się z tierami niższymi, z szóstymi. W tej konfiguracji ten czołg na pewno jest niezłym wyzwaniem dla przeciwnika, żeby sobie z nim móc poradzić. Widzicie, jakie srogie buły tutaj sypie ryba, bułę za bułą. Gra tutaj bardzo dobrze na pancerz, wykorzystuje swój pancerz. Ten czołg nie ma rewelacyjnego pancerza. Nazwijmy rzeczy po imieniu, jak na czołg ciężki nie jest on jakiś fenomenalny, natomiast jest ten czołg też dzięki temu pancerzowi nieco bardziej mobilny. No i daje fajny przedsmak, myślę, grania całą tą linią. Piękne wysadzenie, blow-up zrobione na przeciwniku. Myślę, że dodaje to tutaj ledwie 600 punktów uszkodzeń, ale co nie mało animuszu dla naszego bohatera, żeby tutaj wykręcić ten wynik jeszcze bardziej. Jak widzicie, ryba sobie tutaj postawił za cel przejęcie całej tej tutaj strefy tych tuneli i co najlepsze, w zasadzie sam to robi. Nie wiem, na ile miał wsparcia tego Thunderbolta i 45 TP, bo ten 45 TP póki co chyba więcej jednak HP-ków swoich stracił, aniżeli zabrał swoim przeciwnikom. Natomiast piękne wyjechanie. Właśnie dlatego warto tutaj zdobywać te tunele, ponieważ no, one otwierają dalszą możliwość zadawania uszkodzeń poprzez właśnie znalezienie nowego przestrzału na przeciwników. Jak tutaj widzimy, no ten Su trochę na fantazji tutaj zagrał. Nie powinien w ogóle się znaleźć nawet w tym miejscu.
Natomiast zobaczcie, jak tutaj ryba ma nowe możliwości strzelania. Pierwsza pestka, która poszła w Tygrysa 1, Tygrys 1 zaskoczony. P43 TER też, no... Nie wiem, co sobie myślał, wyjeżdżając akurat w tym miejscu. To nie jest miejsce dla medów nieopancerzonych. Co robi Tygrys? Zdania są podzielone. Jedni twierdzą, że przyjechał się tylko porozglądać, inni mówią, że cieszy się, że gra w giereczkę, w której jeździ czołgiem i szczylo. Ewidentnie chłop o dwie pestki za późno zwrócił uwagę na naszego bohatera, a ryba co robi? Nie przejmuje się, ściąga czwarty skalp w tej bitwie. Misję w ogóle osobistą sobie zrobił. Misję miał na trafienia krytyczne, więc gratuluję, wcale nie taka prosta, oczywista misja. No i co? Kolejny zaskoczony czołgista, który niczym chudy nie zważa na to, co się dzieje na minimapie, bo tak, to przecież by już dawno zauważył fakt, że tutaj ryba dobiera im się do dupy, mówiąc wprost. No, jeden zaskoczony Tygrys, drugi zaskoczony TDK T28 HTC, P43, mimo że nie był zaskoczony, bo rozpoznał tutaj rybę od samego początku w tym miejscu, no to zdecydował się walczyć na gołe klaty. Honorowa śmierć to wciąż śmierć. Niestety ten skalp nie został ściągnięty przez naszego bohatera dzisiejszej bitwy, ale wygląda na to, że ryba dobierze się do Pawlak Tanka, czyli do amerykańskiego czołgu ciężkiego z nowej linii, <laughs> który ma swój pancerz wyjątkowo specyficzny i nie mówię tu wcale o mandarynkach, które są na tym pancerzu namalowane, ale te jego krągłości potrafią czasem jakieś takie radosne pestki dingnąć nawet od wyższych tierów, jak widzimy na załączonym obrazku. Bitwa skłania się ku końcowi powoli. Ostatni frag w bitwie został zdjęty przez kolegów z drużyny Ryby z Polski. Ryba kończy tę bitwę wynikiem 5 fragów, niemalże 5000 uszkodzeń własnych, zadanych. Screeny końcowe wyglądają w ten sposób, że za bitwę wpadła odznaka mistrzowska, a pancerny jak najbardziej się należał. A dlaczego się należał? Należał się dlatego, że ryba za tę bitwę zgarnął 1810 bazowych uszkodzeń. Niezły wynik. Bardzo serdecznie gratuluję. Takich zakolaków w boju chcemy oglądać, czyli lepszych ode mnie, z mniejszymi zakolami, acz równie sympatycznych. Ryba, dziękuję pięknie za podesłanie powtórki. Czaty, napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie o tej powtórce, co ryba mógł zrobić lepiej, za co należą się wyjątkowe pochwały.
Ja z mojej strony dziękuję bardzo za wasz czas poświęcony na obejrzenie tej powtórki. No i co, standardowo zostawcie komentarz, łapkę, suba z dzwonkiem najlepiej. Widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnej odsłonie tej serii. Podsyłajcie powtórki i widzimy się na Twitchu. Trzymajcie się, cześć i pa pa.